Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardowo Kozaczeq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, jak widzicie dzisiaj następny film na boisku i słuchajcie, dzisiaj będę nagrywał odcinek, który sobie wymyśliłem. Mianowicie chodzi o to, że jak widzicie za mną z tyłu bramka i będziemy strzelali w poprzeczkę, tylko żeby nie było to takie proste, to będziemy strzelać w poprzeczkę na ślepo, tak żeby wiecie, żeby to nie było takie łatwe. Więc co, słuchajcie, myślę, że możemy... Zaczynam, słuchajcie, o, nie powiedziałem wam. Patrzcie, strzały. O, widzicie? Tutaj mamy rzut karny i to jest jakby punkt, gdzie się strzela karne, więc słuchajcie, ogólnie będziemy oddawać strzały z rzutu karnego. I tak myślałem, żeby sobie oddać sobie w sumie no, czekajcie, ile strzałów? 15, wiecie co, zrobimy tak. Zrobimy dwie pozycje, zrobimy... O, mam pomysł, zrobimy 10 strzałów, zrobimy jedną z karnego, a drugą strzelamy, o, widzicie? Tutaj. Z tej kreski takiej, no. Także sobie zrobimy sobie dwie pozycje, żeby to było szybciej, no i co? Myślę, że możemy zaczynać. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, mam taki worek. Ten worek będzie mi potrzebny po to, żeby zasłaniać sobie oczy, żeby wiecie, żeby faktycznie było na ślepo, także co? Słuchajcie, ja zakładam worek i lecimy. O, zobaczcie, widzicie, mam worek, żeby nie było. Piłki nie widzę, uwaga. Chyba trafiłem. Znaczy, ogólnie powiem tak, nie widziałem, ale chyba usłyszałem. Chyba usłyszałem ten. Po prostu usłyszałem dźwięk poprzeczki, więc chyba było. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Uwaga, słuchajcie, lecimy teraz strzał numer 2, uwaga. O. Dobra, słuchajcie, tutaj nie było. To słuchajcie, lecimy. Dobra, słuchajcie, strzał numer 3, uwaga. Chyba nie było. Koniec końców. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Ogólnie mogę albo na siłę, albo tak jeszcze, ale wiecie co? To ja walę na siłę.
Dobra, słuchajcie, na razie wygląda tak, że mamy oddane 4 strzały i póki co trafiłem poprzeczkę jedną, czyli jest to raczej wynik taki średni wynik, ale lecimy teraz, słuchajcie, teraz lecimy strzał piąty, czyli ostatni strzał z karnego i później lecimy 5 strzałów z tej linii, którą wam pokazywałem, także co, lecimy. No chyba gol był, dobra, słuchajcie. Zmieniamy pozycję i słuchajcie, lecimy. Dobra, słuchajcie, także co, słuchajcie, lecimy teraz pozycję numer 2. Ostatnie 5 strzałów, uwaga, lecimy. Ja nie wiem, chyba była. Powiem tak, wydaje mi się, że mogła być. Sprawdzimy to na montażu jeszcze później, ale wydaje mi się, że chyba trafiłem. Dobra. Także mamy trafione 2 na 6 strzałów. No, chyba nie. Wiecie, najlepsze jest to, że ja muszę wyczuwać to po dźwięku, bo po prostu nie widzę, dlatego... Dobra, słuchajcie. Ucięło mi nagranie. Słuchajcie, niestety nagranie mi ścięło, ale lecimy, słuchajcie, jeszcze 3 strzały mi zostały. Także lecimy. Dobra, lecimy. Dobra, słuchajcie widzowie, zostały mi jeszcze do oddania ostatnie 2 strzały, bo znowu mi ścięło nagranie. Także słuchajcie, lecimy 2 ostatnie strzały. Chyba nie było. Dobra, słuchajcie, ostatni strzał, lecimy. Dobra, słuchajcie, tyle. No bo słuchajcie, wiecie co? Oddaję teraz, uwaga, teraz oddaję strzał bonusowy lewą nogą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga, strzał bonusowy.
Chyba okienko było. No, słuchajcie, było strzałów 11. To zrobimy 12, żeby nie było, słuchajcie. Uwaga, słuchajcie, strzał 12. Dobra. No, słuchajcie, wiecie co? Lecimy. No, słuchajcie, lecimy jeszcze do 15 strzałów jednak. Lecimy do 15 jednak, jeszcze 3. No, słuchajcie, uwaga, strzał numer 14. Dobra, słuchajcie, lecimy teraz strzał 15, uwaga. Dobra, słuchajcie, mamy to. Elo.